Z którymi czasami bywam na takiej wspólnej ewangelizacji pod tytułem Wspólny Mianownik. I to, co nas łączy, to też wspólna pasja. Oprócz tego, że miłość do Jezusa Chrystusa, że głosimy Jego świadectwo, to wspólna pasja do muzyki, do muzyki hip-hopowej. Ja jestem kapelanem w szpitalu pośród chorych. Na co dzień pomagam ludziom odejść z tego świata. A w chwilach wolnych też mam taką pasję związaną z hip-hopem. Moje życie, nie pochwalę się jakimś efektownym nawróceniem. Zapewne świadectwa tych moich kolegów będą o wiele bardziej interesujące i ciekawe. Moje życie to takie nieustanne przebywanie razem z Panem Bogiem, aczkolwiek nigdy nie byłem ministrantem, nigdy nie byłem mega pobożny, ale zawsze lubiłem się modlić w domu. Myślę, że to jest też z tym związane, że ja chyba zawsze utożsamiałem i utożsamiam sobie Pana Boga z takim dobrym ojcem. W związku z tym, że nigdy nie miałem swojego, bo jak byłem mały, to mój tato zginął w wypadku, to zawsze rozmawiałem z tym ojcem tam w niebie, z Panem Bogiem. I wychowywałem się trochę też tak na podwórku. W związku z tym, że mama szła do pracy, to my z moim bratem zawsze dużo przebywaliśmy na podwórku. U nas we Wrocławiu, na Biskupinie. I ja jestem starszy tutaj nawet od tych kolegów moich, raperów. I ja, to moja wczesna młodość to koniec lat 90., druga połowa lat 90. I wtedy rozpoczynała się cała taka zajawka związana z hip-hopem. To my byliśmy tym pierwszym pokoleniem. I również na moim osiedlu. Takie czasopismo kiedyś było Klan, tam były instrumentale i było napisane: spróbuj zrobić to sam. No i myśmy z moim bratem próbowali robić to samemu. Okazało się, że nasz bardzo bliski kolega z dzieciństwa, taki J, robił bity i był pierwszym raperem chyba we Wrocławiu. Tak więc razem z nim układaliśmy te teksty hip-hopowe. Ja, jak mówiłem wcześniej, ja się modliłem, ale miałem coś takiego, że jak spotykałem kumpli, to no, byłem tak jak ci wszyscy kumple i żyłem takim życiem hip-hopowym. Cokolwiek utożsamiamy ze stylem życia takim hip-hopowym, no to właśnie ja taki byłem. To znaczy, no wiadomo, tam te wspólne melanże i no, miałem opanowaną bajerę do dziewczyn i tak dalej. I niestety nie umiałem tej swojej modlitwy jakoś przełożyć tak na całe życie. Żeby rzeczywiście tym żyć, tymi swoimi rozmowami z Panem Bogiem. I no, jeździliśmy na koncerty z moim bratem, żeśmy, można powiedzieć, imprezowali i tak dalej. I ja po studiach najpierw zacząłem studiować socjologię, po szkole średniej zacząłem studiować socjologię, ale tak właściwie to nie miałem jakiegoś pomysłu. Ta socjologia też mnie średnio interesowała.
A odkryłem na internecie, że jest coś takiego jak teologia, czyli religia. Ja na religię lubiłem chodzić, o ile mnie ksiądz nie wywalał z lekcji, no bo same katechetki, same dziewczyny i właśnie jak poszedłem na egzamin, było 90 dziewczyn i tylko 10 chłopaków. To sobie pomyślałem, o, to są studia dla mnie, będziemy się uczyć o religii, czyli niezbyt wymagające też. No i rozpocząłem studia na teologii, gdzie mój brat już był trochę załamany, że no, co za dziwny kierunek. I w ogóle kumple tacy zdziwieni, ale na początku jest filozofia, także mi się podobało, już tam bliżej się zapoznałem z po niektórymi koleżankami. Ale wtedy też coraz bardziej zacząłem się dowiadywać, kim jest Pan Bóg. Wtedy też po paru latach poszedłem do spowiedzi świętej i coraz bardziej, coraz bardziej można powiedzieć, że się rozkochiwałem w Panu Bogu. I pewnego razu, gdy byłem w konfesjonale, ksiądz mi powiedział, a może ty byś poszedł do seminarium? Nie widział tego, że mam szerokie portki, że mam łysą głowę, bo pewnie jakby mnie zobaczył na ulicy, to nigdy by mi tej propozycji nie złożył. I sobie pomyślałem, o ja, no na maksa bym poszedł do seminarium. Gdy poszedłem do domu, to powiedziałem mojemu bratu, słuchaj, ja chyba bym poszedł do seminarium. A on na to, człowieku, jaka siara, jaki wstyd, jak ja wyjdę na ulicę, co ja kumplom powiem? To jest niemożliwe, nigdy o tym nie wspominaj. Tak więc, no, przyznam się, że wtedy chyba się powstydziłem tej swojej myśli i trochę nią przeraziłem. Tak więc już nigdy o tym nie wspominałem. To znaczy nigdy. Przez najbliższe 2 lata cicho byłem na ten temat, nic o tym nie mówiłem nikomu. I dalej żeśmy, no, wiedli szczęśliwe życie. Szczęśliwe, no faktycznie szczęśliwe, radosne, związane z hip-hopem i też jednak ta moja przyjaźń z Panem Bogiem trwała, ale miałem świadomość, że no niestety nie zawsze w każdej sytuacji daję radę żyć tymi wartościami, do których Pan Bóg mnie wzywa. I jak już mówiłem, trwało to 2 lata. Cały czas się wykręcałem, że nie. Mieliśmy nagrywać płytę. Już wtedy zaczęły się pojawić propozycje, żeby na legalu jakąś płytę. Mój brat był bardzo dobrym raperem, no naprawdę takim przekozakiem. I mega był w to wszystko wkręcony. Ja to tak zawsze trochę mniej. I pewnego dnia mój brat miał bardzo ciężki wypadek i był w szpitalu, był w śpiączce. I wtedy pamiętam, jak tak bardzo się modliłem i wszyscy moi ziomkowie z osiedla, wszyscy kumple się modlili, to założyłem się z Panem Bogiem, że jak on wyzdrowieje, to ja już się nie będę wykręcał, że co tam, że siara i w ogóle, tylko pójdę do seminarium. Stało się tak, że po 7 tygodniach no, mój brat zmarł i wtedy sobie uświadomiłem, że Pan Bóg nie jest jakąś złotą rybką, Ale czasami Pan Bóg wie o wiele więcej od nas i sobie uświadomiłem, że życie jest zbyt krótkie, żeby robić coś, żeby koledzy mnie akceptowali i tak dalej. Postanowiłem, że będę żył tak, żeby być szczęśliwym człowiekiem, żebym był z siebie dumny, że nie stchórzyłem, że chociaż spróbuję i pójdę do seminarium i że życie jest zbyt krótkie. I gdy poszedłem do seminarium, w ogóle chodziłem obok budynku, no to wtedy no chciałem zapytać właśnie o te warunki przyjęcia, no ale byłem w tym swoim skafanderku hip-hopowym, no i pamiętam wtedy ten rektor mówi: o, ale pan dziwnie chodzi ubrany. To pan tak w ogóle na co dzień chodzi ubrany? Co to za dziwne ubranie? Jak to te portki panu nie spadają? Jak to się w ogóle... Ja tak wtedy już się zawstydziłem, głupio mi się zrobiło, a miałem zagadać o warunki przyjęcia, a on tu mnie trochę obśmiał. Tak więc no wtedy pierwsze podejście mi jakoś nie wypaliło. Później taki znajomy ksiądz, jego zapytałem i on mówi, no nie ma sprawy, tutaj deklaracja, weź wypełnij. No to ja wypełniłem i rzeczywiście przyjęli mnie do seminarium. I nawet pamiętam, miałem problem z tymi ubraniami, no bo faktycznie miałem takie szerokie portki, że nawet pralka mamie nie chciała uciągnąć, to mama musiała je ręcznie prać. No i tu nagle w ogóle ci moi koledzy w garniturkach i tak dalej. Ja nigdy ministrantem nie byłem i właśnie jakoś nie byłem tak związany bliżej z Kościołem. To nawet się kadzidła do tej pory mam jakieś lęki, że się Kościół podpali, to jakoś tak mniej z kadzidłem się czuję pewnie. Ale w tym seminarium rzeczywiście, jak się okazało, najważniejsze jest ta relacja z Panem Bogiem, to przebywanie przy Chrystusie. I na początku jak szedłem, to pewnie sobie tak myślę, a w wojsku nie byłem, to może wojsko odrabiam, że no nie wiem, co to jest. I w ogóle trochę miałem pretensje do Pana Boga, że to jak taka choroba, bo rzeczywiście wszyscy normalni, a ja do seminarium. Jak powiedziałem kumplom, no bo musiałem takiej jednej koleżance wcześniej powiedzieć, a jej brat to Pepla, to po całym osiedlu wygadał. No to taka cisza się zrobiła. Tam ktoś mnie zapytał, czy co, to siostry zakonne ci się podobają, bo nie wiedzieli, co to jest w ogóle. Inni no też byli zdziwieni, że jak to, ale wszyscy zaakceptowali, szczególnie jak się skapnęli, że rzeczywiście, że ja chcę być księdzem i że jest mi to bliskie. Teraz to ci kumple mnie wspierają, co odczuwam, jak gdzieś tam się spotykam z tymi z osiedla. No i będąc w seminarium, cały czas się przekonywałem, na ile jestem w stanie oddać swoje życie, siebie Panu Bogu. Ja w seminarium, w związku z tym, że no, pochodziłem z dosyć takiego innego środowiska, to trochę zawsze na mnie patrzyli przełożeni z taką większą rezerwą. To znaczy stawiali mi konkretne warunki. Albo Kuba, chcesz służyć Panu Bogu i coś sobie zmienisz, przystosujesz się do tego, żeby być księdzem, bo seminarium to takie przerabianie na księdza, czyli formacja. Czy rzeczywiście chcesz służyć Panu Bogu, będąc księdzem, wszystko oddając Panu Bogu, czy też chcesz zachować coś dla siebie, swój jakiś tam styl i tak dalej.
Ja z góry podjąłem decyzję, że chcę służyć Panu Bogu. Znaczy z góry, no to nie było takie łatwe w ogóle, no to jest mega pokręcone być tak w seminarium. Jeszcze sobie tak myślałem zawsze, że kurczę, chyba nikt, no raczej nikt w moim, jak ja byłem w seminarium, nie słuchał rapu i tak dalej. I gdzieś tam to życie, no mega zamknąłem takimi grubymi, szczelnymi drzwiami związane z hip-hopem i w ogóle, bo bardzo mi zależało, żeby być księdzem. No i w seminarium zawsze pełniłem taką funkcję tego, co donosi papier toaletowy. I to jest bardzo ważna funkcja w seminarium, bo jak kiedyś nie doniosłem papieru, to możecie sobie wyobrazić, jak się koledzy zdenerwowali. I wtedy już słyszałem, któż ci powierzy ważne sprawy, jeśli zawodzisz w tych małych. I rzeczywiście tak sobie nawet przyjąłem taką opcję, że lepiej może nawet, żeby mieć trudno czasami w seminarium, bo wolałem o coś zapytać, żeby później no tak w pełni być księdzem. Znaczy oddać Panu Bogu rzeczywiście wszystko. Ja w ogóle na początku chciałem iść do Franciszkanów, no bo Franciszkanie to no, mają kaptury i w ogóle są spoko. No a diecezjalni to tak mniej mi się zawsze kojarzyło, że są fajni. I moja mama zaczęła nasyłać księży na mnie wszystkich, żebym jednak poszedł do diecezji, czyli był blisko Wrocławia, blisko niej, no bo ona sama została w domu. I rzeczywiście przyszli księża, którzy mi mówili, że słuchaj, nie jest sztuką, jak ci wszystko zabiorą, sztuką jest mieć coś i dać od siebie. Jak sobie pomyślałem, to rzeczywiście Franciszkanie no, są tacy bardziej wyluzowani, tak mi się kojarzy. Księża to raczej na ogół tacy bardziej sztywni. Jak się słyszy o jakichś skandalach gdzieś w telewizji, to bardziej to dotyczy takich nas, takich jak ja, księży. I sobie pomyślałem, a to będzie dla mnie taki jeszcze cięższy zakon, żeby jeszcze mocniej się postarać i chodzić w garniturku i w ogóle. To właśnie dla mnie chyba oznaczało takie pójście na maksa, bo jakbym siedział w klasztorze z ziomkami, zakonnikami, to może było dla mnie łatwiej. A tak jak już pójść za Panem Bogiem, to zupełnie w takie nieznane. I tak też moja formacja się odbywała. Przez całe seminarium mówili mi, że jest coś takiego jak łaska święceń. I ja dopiero po święceniach doświadczyłem tego. Ja w seminarium w życiu się nie przyznawałem do tego, że mam powołanie, bo jakoś mi się to wydawało w ogóle niemożliwe. No, że jak to? I nigdy nie słyszałem takiego, bo ja bym chciał jak święty Paweł, że jakieś mega wielkie nawrócenie. Tylko doświadczyłem, że cały czas się nawracam, ale odkąd jestem księdzem, to odkąd powiedziałem te słowa przysięgi kapłańskiej, przyjąłem tą łaskę święceń, to Pan Bóg mi dodaje sił, żeby być tym księdzem. I w seminarium mi mówili, słuchaj Kuba, jak ty pójdziesz na parafię, zobaczą cię starsze panie, to od razu będą załamane, że ty się w ogóle nie nadajesz na parafię. Co ty będziesz robił? To taki był dodatkowy argument, że się zastanawiałem, co ja będę robił. No ale jak poszedłem na pierwszą parafię, Miałem takiego starszego proboszcza, w ogóle super ksiądz, taki wzór dla mnie. I ja od początku, jak jestem księdzem, właśnie zajmuję się, można powiedzieć, starszymi pańmi w parafii. I to jest w ogóle najlepsza fucha w parafii. Zawsze mi kanapeczki robią. No, czy księdzu nic nie trzeba, czy ten. Miałem grupy różańcowe, no to normalnie jeździłem po paniach, tam po domach i na przykład ktoś z dzieci odebrał, to się, no, czy pani Leokadia może zejść na chwilę, tutaj taką akcję robimy, tam, czy pani Krystyna i w ogóle miałem, że tak powiem, takich ziomków, <laughs> ziomalki, ale dużo starsze. I one się za mnie modliły i się modlą, wspólnie żeśmy się modlili. Doświadczyłem, czym jest Kościół i czasami ludzie, też młodzi, patrzą przez takie stereotypy. No właśnie dzieląc się sztucznie w Kościele i tak dalej. Ludzie, mam nadzieję, mam wrażenie, od nas, od księży też oczekują autentyczności i takiej postawy modlitwy, żeby podprowadzać do Pana Boga. I wbrew pozorom się okazało, że wcale nie mam problemu, żeby być zwyczajnym księdzem. I przez pierwsze 4 lata, przyznam się, że się mega ogarnąłem jako ksiądz. Zacząłem się bardzo utożsamiać z tym, że jestem księdzem. I moi ministranci słuchali muzyki rapowskiej. I takiej nieraz bardzo głupiej. I też wynaleźli moje kawałki hip-hopowe dawne. A generalnie kiedyś rapowałem, że no ja jestem spoko, w ogóle mój brat jest spoko, nasi ziomkowie są spoko, nasze osiedle jest najlepsze i że w ogóle jesteśmy najlepsi. Czyli taki niezbyt przekaz ewangelizacyjny. No i zacząłem moich kolegów prosić. Ej, słuchajcie chłopaki, może byście coś nagrali takiego o Panu Bogu, żebym mógł puścić moim ministrantom. A oni mówią, no przestań Kuba, przecież sam wiesz, jak to się robi. To może ty byś coś nagrał, bity ci prześlemy. No sobie pomyślałem, no spoko, czemu nie? Teksty i tak sobie pisałem przez całe seminarium, bo to jest taka zajawka, która nie mija. No i zacząłem nagrywać znowu. W hip-hopie jest tak, że jak się nagrywa, to głównie dla swoich najbliższych. Przynajmniej kiedyś tak było. Kiedyś nie było tak bardzo internetu rozpowszechnionego. No i dla swoich najbliższych, tak samo ja, dla moich ministrantów. Oni, że fajnie, że spoko, że daje radę. No i mam takiego kolegę, który kręci teledyski, to mówi, dawaj teledysk nakręcimy rapowski. Dla mnie to w ogóle dziwne, bo nigdy nie widziałem żadnego księdza, żeby rapował na teledysku. To też mi gdzieś to zajęło z rok, zanim się zastanowiłem, że spoko, może nakręcimy jakiś teledysk rapowski. No ale zaczęliśmy kręcić, nie mieliśmy żadnego scenariusza, to mi doradzali, stań na tle katedry, ruszaj rękami i będzie fajnie. No to ja stanąłem przy katedrze, ruszam rękami jak na każdym przyzwoitym teledysku rapowskim. Szli klerycy. I mówią, ty Kuba, co ty robisz? A ja mówię, no jak to, kręcę klipona w ogóle rapowskiego. No i oni, no spoko. Później szła jakaś siostra, siostra zakonna i mówię do siostry, niech siostra weźmie Pismo Święte, no i że jest spoko i się siostra uśmiechnie, że siostra czyta Pismo Święte.
No ale tak miała takie wątpliwości. Mówię, nie, niech się siostra nie przejmuje, to wideo ewangelizacyjne, to nikt nie będzie oglądał. Gdzieś na katechezie puszczę. No dobra, no to wzięła Pismo Święte. Ja w ogóle, tak jak już mówiłem, zawsze w hip-hopie jest, że się pyta o zdanie swoich ziomków, a moje ziomki też teraz, to między innymi Kuria. To sobie pomyślałem, zapuszczę w Kurii teledysk. Jak już puściłem ministrantom i wszystkim mówili, że spoko, to pójdę do Kurii, czy może być? No, oni uznali, że trochę dużo słów pada, trochę jest niewyraźnie, że za szybko mówię, taką mieli wskazówkę tam starsi księża, i że za dużo jest tego boom, czyli basu, ale generalnie jest o Panu Bogu, przekaz jest prosty, mówią, no dobra, to taka dziwna muzyka, co to jest w ogóle takie gadanie, to niech będzie. I ja też dlatego byłem w kurii, bo ja sobie zdaję sprawę, że jak cokolwiek my księża robimy, nieraz jak są takie złe akcje się dzieją w kościele, to pewnie wy jako ludzie wierzący czasami się musicie tłumaczyć. A dlaczego ci księża tak, a nie inaczej? I też sobie pomyślałem, że wolę przepytać moich znajomych, czy coś może być w internecie, bo ja jako ksiądz no zawsze podlegam ocenie i to rzutuje jakby na cały kościół. Tak więc jak umieścili na kurialnej stronie teledysk, to za pół godziny już dzwonili tam z TVN-u, że w ogóle co za ciekawostka, rapujący ksiądz. A ja już byłem trochę po święceniach, miałem ze sobą kurię, miałem ze sobą wszystkich znajomych, no to na pełnym kozaku na wszystkie pytania odpowiadałem. Na przykład takie, że ksiądz jest super, bo ksiądz rapuje, a w innych kościołach to nuda, bo nie rapują. Co rzeczywiście jest totalną bzdurą, bo nie po to przychodzimy do kościoła, ale po to, żeby doświadczać Pana Boga, a nie tam, nawet jakbyśmy tutaj z księdzem breakdance'a tańczyli, to by była lipa, no bo nie po to się chodzi do kościoła, żeby było ciekawie, ale żeby rzeczywiście nakarmić się Bogiem. No i tak to stałem się taką ciekawostką. Tak, żeby nie zamulać tą gadką moją, bo jak już mówię, chłopaki będą mówili ciekawiej ode mnie, to ja sobie zarapuję, bo nie jestem raperem, tylko księdzem i rzadko mam okazję.